O, jak wyglądają. On wygląda jak Deadpool ten pudełko.
<clears throat> To jest Deathstroke. To jest DC.
Nie znam.
Deadpool.
Taki snajper, to nie jest Deadpool.
Co?
<clears throat>
Taka gra. Za darmo. Więc ja sobie ją od razu pobieram. Tutaj są jakieś takie cuda, wianki.
A tam to już przeszłaś? Nie, chyba nie przeszłaś.
Nie, no co ty, to czekaj. Ale to od razu dodaję i miał pobrane. Jak mnie zdenerwuje, to...
To będziesz sobie grał.
<laughs>
Ja się wydaje, że to troszkę to
Weź. Co? W jakim stanie?
Tu jest trochę róg zagięty, ale to jest wszystko w granicach rozsądku.
No to w twardej oprawie.
Tej, bo do jedna jest. 16+, to jest jakaś fantastyka. To są takie starsze.
A to nie znasz tego. Myślałem, że znasz ich.
To nie, to akurat dobrałam.
A pachnie ładnie.
A tu jest Gallant.
O, cena.
O!
Tak szeroko.
To nie jest te wydanie takie ekskluzyw, ale są ilustracje.
Nie pachnie.
Ale jaka ona ładna tu.
Pokaż.
Jakby była z jakiegoś takiego...
2, 2, 1.
To Gallant, to jest od Victorii Schwab, to wiem.
No, dotknij sobie. Te litery jest jeszcze.
To czytały zaksiążkowane. Na pewno czytała pierwszy tom i chwaliły obie.
Co?
Chociaż to jest chyba taka młodzieżówka.
Taki też.
To 49 zł ta książka.
No to też wszystkie akurat 59 to.
No, to jest wszystko fantastyka.
<clears throat> To tak naprawdę
Wow.
To są dwie części.
to...
Tu jest Winowajca zamówienia, czyli kolejne dwie części.
Mogę pomarańczę?
Czego?
Możesz.
Drogi
Jutro.
Nie, Krew i miód. Nie, Gołąb i wąż to był pierwszy tom, to jest Krew i miód, a tu jest Bogowie i potwory. To jest drugi, tu trzeci tom. Jezus Maria.
Ma.
To jest trzeci tom.
Czego?
Imperium Miedzi. No tu jest troszkę, no można by się czepić, ale to jakby
Tata, ja się zabawić.
delikatnie.
Zaraz przyjdę, zaraz pójdzie Piotruś się z tobą pobawić i za chwilę ja przyjdę, zagramy w gąsienicę.
O, to sporo ma, to ma 700 ponad stron. Gruba.
Czwarta część.
Pokaż.
To jest to z tej fajnej serii.
Czwarta część.
Pierwszy to jest Królestwo Miedzi. Nie pamiętam. Tu mamy polską tom. Paulina Hendel. I to jest seria. Nie pamiętam, jak się cała ta seria nazywa.
Tak, dzieweczku? No to z zeszłego roku, to dobrze.
W miarę ten, spoko.
No jak na twardo. A tu mam drugi tom i piąty tom.
Wiesz, daliśmy ile? 150. No to tak naprawdę trzy książki byś za to.
Co? Drugi i piąty?
A jakie tu ładne.
Mama, mogę pójść do baby?
Ale to jest polska autorka fantasy.
Możesz, jeżeli tam nic nie ma, to możesz.
I to jest takie
Nie, nie ma.
Możesz sobie wziąć.
postapokaliptyczne, się to mówi?
A ma, a czemu tylko pierwszy i
W sensie, że świat się kończy i coś w tym deseń chyba.
Tata!
Bo takie były dostępne tylko.
Tata!
Tak.
Bo to jest taniej
pierwszy i...
Tata!
książka. To jest taka...
To są książki takie magazynowe,
Tata!
Wiem.
powystawowe, które zostały się
<clears throat>
Tato!
gdzieś nie
Tak?
Tata?
sprzedały. O, tu jest coś zgniecie.
Tata on?
Nie wiem, sprawdzimy za chwilę, dobra?
A przyszło już to, co tak polowaliście z Wiedźminem?
Ja nie będę się tego bał.
Nie, bo teraz nie było Wiedźmina.
Nie ma co się bać, Rybeczko, no tak?
To są z tej strony właśnie.
Jak tam, urosło to twoje dziecko?
Tak, już jestem. Tylko że jest chory.
Ostatnio jak tak robił, właśnie się zmieniał.
Bez zastrzyku.
A! O nie, chyba.
Da się coś?
Dobrze, bo już miałem dwoje oczu. A. No już wiem, gdzie jestem. W końcu jestem. Dzień dobry.
Żeby nie było do widzenia. <clears throat> Zaraz. Kupujemy końcówki magazynowe. Jesteś sprzedawcą detalicznym i hurtowym.
Gdzie to?
No, tak się... Składnica księgarska.
Mhm.
Skupujemy zalegające stoki magazynowe, zapasy magazynowe, produkcyjne, produkty wyprzedażowe ze zwrotów konsumenckich, końcówki serii.
Zrobiłem nota. Zrobiłem do kota.
Gdzie dubierz?
Do kota.
Artykuły drugiej kategorii, produkty lekko uszkodzone, nie wpływające na użytkowność tego produktu, zwroty promocyjne, produkty z lekkimi wadami jakościowymi.
Ma.
Tu co się dzieje?
Ale jakoś tak szarawo tu jest. Mam tą samą bluzę, co ostatnio <clears throat> na tym reading vlogu na końcu. A ja ją piorę, żeby nie było. W ogóle ostatnio powiedziałam, że już nie będę kupować książek.
Ty nie kupujesz.
No nie, mam sponsora.
No właśnie.
Ale to jest transakcja wymienna, kochanie.
<laughs>
Ja inne usługi świadczę.
Tak?
Powiedz, Paweł, ładnie dzień dobry.
Dobry.
Dobry. Book haul. Book haul. Ale taki nietypowy. Bo o te książki trzeba walczyć, prawda? No się za tym drugim razem tak...
Nie, o to nie trzeba było.
Za drugim razem aż tak źle nie było. Bo było chyba mniej popularne pozycje, które ludzie się aż tak nie rzucali. Jakoś mi ten kadr nie pasuje. Coś mi tu... Walimy to z kadru? Czy zostawimy jakieś takie gołe te ściany, bo nie widzę. Ja tam mam książki ładnie, a ich tu nie widać, co?
Ignaśku.
Nie rozbieraj się w filmie. Więc mam tu łącznie book haul na książek. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Ale mam jeszcze dwie książki, których nie pokazywałam, które kupiłam w Biedrze już dawno temu. To z Biedronki. Przyjdź do Biedronki, tam czasem fajne książki rzucają, ale teraz trochę mi szkoda, zakładając, że tu kupuję o wiele tańsze.
O, mam klucz.
Z tego będę kręcić teraz reading vloga. Jutro go zacznę, będziemy jechać w aucie, to zacznę sobie czytać. Kochanie, to jest książka pode mnie pisana, Legendy Latte.
Fajnie.
Fajnie, nie?
No, coś pięknego.
No, Horczyca zakłada kawiarnię.
O.
Wiesz, już nie idzie na bitkę, tylko otwiera kawiarnię. W świecie, gdzie nikt nie zna kawy. Nice.
Ojżeż ty!
Musimy to nagrać szybko, bo zaraz moja banda powróci. Widać mnie? Słychać mnie? Mam nadzieję, że tak. Może trochę bliżej jednak. Okej. Poczyniliśmy zakupy książkowe, a miało nie być. Ale chcę Wam opowiedzieć o pewnej stronie i sposobie zakupów. Ale to może za chwilę. A więc wszystkie te książki poza tymi dwoma tu na dole <clears throat> są kupione w Składnicy Księgarskiej. Dobrze chyba mówię? Link w opisie. I są to książki, które trzeba zamawiać o określonej porze i określonego dnia. Wcześniej mamy taki mały spoiler parę dni wcześniej, na przykład na Facebooku, gdzie są pokazane zdjęcia książek, które będą wystawione. Są to książki powystawowe z resztek magazynowych i tego typu rzeczy. One mogą być delikatnie naruszone. Dnia, kiedy będą sprzedawane te książki, one już widnieją, można sobie je dodać do listy zakupowej. Są też już wtedy podane ceny. Jednakże kupić je można dopiero o danej godzinie. Zazwyczaj jest to 20:30, kiedy można zrobić zakupy. Nigdy nie wiadomo, czy danej książki będzie 5 egzemplarzy, 2 egzemplarze, 10, więc kto pierwszy, ten lepszy. I to jest clue. Kto pierwszy, ten lepszy. I pierwsze zamówienie było robione, ponieważ bardzo chciałam Wiedźmina, ale że robiliśmy pierwszy raz i nam nie poszło. Nie poszło nam szybko, po prostu bardzo długo. Paweł w ogóle zasiadł, mówię, ty kupuj, szybko mu przygotowałam, bo on jest szybszy i taki bardziej łebski w te takie klikanie na komputerze, więc mówię, ty robisz. I na 4 tomy Wiedźmina, które chcieliśmy, udało się tylko jednego kupić.
Ale szybko dorzuciliśmy coś tam na szybciora do koszyka. Stąd mam pocketowe wersje, których nie planowałam Kinga. Ktoś tam krzyczy. A drugie zamówienie poczyniliśmy, dlatego że chciałam uzupełnić trylogię Gołąb i Wąż, a akurat były wystawione tom drugi i trzeci. Pierwszy mam, przeczytałam. Nie była to jakaś górnolotna fantastyka, ale z miłym wątkiem romantycznym, więc czytało się super, więc ja i zarówno mama chciałyśmy doczytać dalej. A więc zacznijmy. <clears throat> Może tak. Ja wezmę telefon i będę mówić na bieżąco, ile mnie te książki wyniosły. A oprócz tego gdzieś w rogu będę robić, ile one mają cenę okładkową. Zresztą będę chyba mówić od razu. Oczywiście, moi drodzy, jestem ślepa, muszę sobie to trochę powiększyć. Po kolei. Tak jak mówiłam, pokety wrzuciliśmy na szybciora, bo chcieliśmy dobić, bo od 100 zł jest darmowa wysyłka. Więc tak. Mam Mroczną Wieżę tom, oczywiście to nie są tomy po kolei. Mam tom, ten jest 3,5 czy coś. 4 i 1. Tu się nie martwię o to, że będę czytać pocketową wersję. Te literki są nieco mniejsze faktycznie. Ale mam też...
A gdzie jest Bartek?
Nie ma go, tata już go schował.
Gdzie?
No nie ma go tu.
Ja czemu?
Ja nie wiem, gdzie tata. To taty się pytaj, nie mnie. Nie ma tu cen okładkowych.
Tata nie ma go
Ja je będę też pewnie przeplatać ze słuchaniem, ponieważ w moim abonamencie na Empiku mam je do słuchania. Po 6 zł. Dalej. Stephen King. Aha, czyli chyba Carrie była nawet niecałe 6 zł, 6 zł, 6 zł. Cena okładkowa 14,90. Carrie, a dziewczyna, która pokochała Toma Gordona, nie wiem. Ciebie nie było dzisiaj, tak. Przyszłeś na nowości. Winowajca pierwszego z zamówień. Wiedźmin. Też nie ma ceny okładkowej, ale Wiedźmin jest po około 29 albo 39 nawet złotych, nie wiem, napiszę. Ja go mam za 26. Wiedźmin i tak był chyba jednym z droższych. Dalej King. Oczy Smoka ja już nawet zaczęłam. Oczy Smoka 12,22, cena okładkowa 34. W ogóle mam ochotę na Kinga, ale takiego mrocznego, więc coś typu Cmentarz dla zwierząt, a póki co to jest naprawdę baśniowa opowieść, taka bardzo, bardzo. Potem mamy, nie wiem, czy to jest młodzieżówka.
Ale mamy tak, Holly Black, Okrutny Książę, tom pierwszy i Zły Król, tom drugi. Cena okładkowa 29 i 29, to w ogóle wygląda jak z Biedronki cena. Ja je mam za 13,90. Tak, a do tego jeszcze Sullivan. Jest to wprawdzie tom czwarty, nie mam pierwszego, drugiego i trzeciego, no nie szkodzi. Cena okładkowa 29 zł, ja go mam za, tu zaginięcie, za 10 zł. 10 zł. To wydaje Mag, to jest czwarty tom, podobno pierwszy, drugi są świetne, trzeci słaby, czwarty też super, więc mamy to. Kot się tu na kanapie rozładował. Okej, zamówienie numer 2. Jakby zacznijmy od naszego powodu zamówienia, czyli mamy dwa tomy. Ogólnie te książki naprawdę mają minimalne. Jakby się przyjrzeć, tu jest na przykład zagięcie. O. Ale no mi to niczemu nie przeszkadza. Zważając, że tą książkę mam za dokładnie 13 zł. Cena okładkowa jest 39, ta nawet 46. Ja mam obie? Nie. Ta mam za 13, 16, 16, 13 zł. Poza tym jednym zagięciem. No i tu jest troszeczkę ugięte, tak widać, takie delikatne. Nie wiem, czy wy to widzicie, może pod światło takie nic temu naprawdę nie jest. Nie są zażółkłe te strony, ani nic. To był powód mojego zamówienia, ale że ja jestem żyła i szkoda zamówić i płacić za przesyłkę, no to zawsze dokulam do tej stówy, nie? Żeby było za free. A bardzo chciałam też Gallanta. Już od jakiegoś czasu szła, muszę do niej wrócić, bo Addie LaRue bardzo mi się podobała. Mam Mroczną Kryptę, która jest dość okazała, i mam Gallanta. Gallant ma w cenie okładkowej to jest 49,90, a ja zapłaciłam za to 17 zł. Spoczko, tak troszeczkę te rogi jakby takie przygniecione, ale super. Potem mam Silvera Adama i Syn Nieskończoności i Pogromca Nieskończoności. Pogromca, tak. Książka Syn 13, a Pogromca 17. Ceny okładkowe 49, 39. I tak. To w ogóle nie miałam w planach, ale dosłownie na dniach obejrzałam jakiś odcinek Zaksiążkowanych, jakiś starszy ich odcinek i obie siostry w Zaksiążkowanych czytały to i ostatecznie im się podobało. Wiem, że końcówka jest dość ciekawa. Próg wejścia jest chyba taki troszeczkę kłopotliwy, ale potem już podobno idzie. Od razu mam dwójkę, więc Zachęciły. Ich recenzja mnie bardzo zachęciła do tego. No i tu tak jeszcze bardzo, bardzo chciałam w przyszłości przeczytać całe te, nie wiem jak się nazywa cała ta seria, napiszę najwyżej tutaj, to jest trylogia. Ja tu mam Imperium Złota, tom pierwszy to jest Miasto Mosiądzu, tom drugi nie pamiętam. 59 zł, ja zapłaciłam 20 zł i tam 97 dokładnie, jeżeli ktoś się już czepia. Dosłownie tu jest jeden różek zagnieciony, jak się bardzo przyjrzysz. No, naprawdę myślę, że spoczko. Nic nie zarzucone, nic nie zagniecione. Perfekt. Oczywiście nie zacznę czytać od trzeciego tomu. Liczę, że jeszcze uda mi się coś upolować za takie fajne pieniądze. Tak, dalej. To myślałam, że jest młodzieżówka, ale widzę, że 16+ to jest jakieś takie romansidło w świecie fantasy, coś tam na dworze. Tu dokładnie to trochę tak wzięłam, bo okładka fajna, więc jakoś się tak bardzo nie zastanawiałam. W każdym bądź razie cena 54, 19 zł. Gdzieś przeczytałam parę opinii, że spoko i to chyba nie jest jednotomówka. No i zdecydowałam się na tom drugi i tom czwarty Pauliny, jak ci jest? Hendel. Dobrze mówię, tom drugi i tom czwarty. Zapomniana księga to w takim razie jest. No tu by się można troszeczkę gdzieś doczepić tych tutaj na krańcu, tak troszeczkę coś tu jest tak. Podobno spoko. Gdzieś chyba też oglądałam, właśnie ostatnio mam fazę na zaksiążkowane, oglądam dziewczyny non-stop. Bardzo je lubię i tak bardzo mądrze, szczególnie Zuza opowiada o tych książkach, że aż się miło słucha. I też wiem, że czytały bodajże pierwszy tom. I była dość pozytywna ta recenzja, a że chciałam jeszcze coś dokulać do tej stówki, to... A że było od razu dwa tomy. No wiadomo, że jeszcze mnie czeka kupienie pierwszego, trzeciego, ale w ogóle bardzo ładnie tak się mienią i myślę, że na półce będą w ogóle fajnie wyglądać. Ja to wszystko poukładam. Dobra, to tak już skończmy. Jeżeli chodzi o skarbnicę, tak więc no trochę tego jest i robię sobie niezły zapas książek nieprzeczytanych, ale idzie mi to ostatnio to dość dobrze, to czytanie, więc bardzo fajnie się też przyjął ostatni reading vlog. Bardzo się cieszę i to nawet nie, że wyświetlenia, że jest ich dużo, bo nie, ale bardzo dużo subskrybentów mi przybyło. Dla mnie 20 subskrybentów to jest, wiecie, Dobra, mam jeszcze dwie książki, które jedną kupiłam już dość dawno, a jedną kupiłam niedawno w Biedrze. Dobrze, że rzadko chodzę do Biedry, bo bym tam te książki wykupywała. I tak, Legendy Latte. Więcej o tym będzie w reading vlogu. I co? I Cmentarz osobowości. To jest jedno, to obie te książki gdzieś tam non-stop mi na Instagramie wyskakują, więc gdzieś tam jestem ich ciekawa. Tu są bardzo różne opinie, tu jest tych opinii mniej, bo ta książka jest chyba taka dość nowa, bym powiedziała. A kiedy? No z tego roku, no. Więc ta jest podobno taka dość mroczna, więc jestem zainteresowana. I to też jest Paulina Hendel, czy te tutaj. Więc, żeby było widać te książki. No, tyle. Myślę, że to na tyle tych zakupów. Ja jestem niezmiernie uchachana, bo tak naprawdę mam tu dwa wielkie stosy książek, których jestem no w większości bardzo zainteresowana. Ale nie wydałam na te książki, które tu widzicie, więcej niż łącznie chyba 250 zł nie przekroczyłam. Tak mi się wydaje. Na pewno będę chciała upolować jeszcze więcej tomów Wiedźmina. No i te brakujące tomy, które ewentualnie mam tutaj. Wiem, że 1 października zaś jest jakiś rzut i jest tam Bastion Kinga. Bardzo bym chciała przeczytać Bastion już od dłuższego czasu. To jest wielka księga, ja wiem, ale ciekawi mnie ogromnie. Będzie Bastion i co ja jeszcze mówiłam? Aha, będzie też rzucony trzeci tom Sullivana. I co? Jeszcze coś Kinga i dzieci się bawią z tatą. <gasps> Oczywiście głośno, ale chyba mikrofon tego nie wyłapuje. I coś jeszcze chciałam. Sullivan. Jest Legion Sandersona, ale do końca nie jestem pewna. Ach, Życie Violet! To książka, którą zaczęłam czytać na czytniku od koleżanki i przeczytałam parę rozdziałów i tak bardzo chętnie poszłabym dalej w tą historię, więc akurat będzie. I ja o tej stronie w ogóle, o składnicy księgarskiej wiem od mojej kochanej psiapsi, Basi. Basiu, pozdrawiam. I już tak właśnie z nią przed chwilą pisałam, że zamówimy sobie wspólnie, bo ona też tam ma bodajże 3 czy 4 pozycje. Chociaż nie wiem ile pozycji. Na pewno Basia chce też Okrutnego Książę.
Gallanta, Okrutnego Książę Basia też chce i chyba Addie LaRue, bo Basia też sobie ostatnio składa swoją osobistą biblioteczkę, więc też tam dużo tych książek u niej jest i chyba zamówimy sobie razem. Fajnie, bo wtedy na pewno dokulamy do tej stówki, zaś będzie przesyłka za darmo, a książki zaś będą taniej. Więc polecam, ale jest to coś, co wymaga czasu, zamawianie na tej stronie, ponieważ wcześniej musisz przejrzeć całą ofertę. Jest tam szereg tak różnych książek i nie są to całkowicie nowości. Ale no co kto lubi, jakby książka nie musi być super nowa, żeby była fajna. Bardzo mnie w ogóle Mroczna Wieża cieszy i interesuje, więc myślę, że za niedługo za nią łapnę. Ale póki co, mimo że tak strasznie chcę czytać coś z tych tu książek, ja już zaczęłam wprawdzie te Oko Smoka, ale staram się trzymać mojego jesiennego TBR-u i przeczytać jak najwięcej z tej listy, więc i tak już jedno i King mi się wbił w listę, przez co pewnie coś innego wyskoczy. No ale skończyłam Sandersona, czytam Sullivana z mojego TBR-u. Żniwo przeczytałam, no i tyle. I już nie zarzekam się, że nie będę zamawiać książek. Pewnie będę. I jeszcze idą święta. Na święta nie wiem, czy sobie nie zażyczę tych tajemnych projektów Sandersona i wyszedł też jakiś kolejny nowy. No i na pewno na święta chcę puzzle. Już tam ktoś płacze. Ale zasłoniłam koteczka. Leksonik, pomachaj, papa. Papa. To tak. Miłej kawy, udanych książek i miłego popołudnia. Poranka albo wieczora. Się nagadałam. A dzieciaki, bo ja ich wygoniłam, żeby było cicho. Wygoniłam ich do pokoju z tatą. Muszę się napić, bo mi zaschło w gardle. Oni się dalej bawią, więc ja tam nie idę, bo się też bym musiała bawić. A jakoś tak niech zacieśniają więzi z tatą. Ja do południa byłam z jednym, potem część z drugim. W ogóle jakaś taka jestem nietena, nagrywam. Się jakoś ogarnąć, bardziej pomalować albo coś, no ale przyszła paczka dzisiaj, więc to musi być ma radocha ujęta na żywo z książek. Kupywanie jest równie przyjemne, kupywanie książek jest równie przyjemne jak ich czytanie. A ja tu kogo mam? Kogo ja tu mam? Takiego psitu? Powiedz, kto wyciągnął dzisiaj zębami szpilkę z tablicy korkowej? No kto szarpnął się na własne życie? Gdybym nie patrzyła na ciebie, to co by się wydarzyło? Naprawdę, on wyciągnął tą taką pineskę z tym takim grubym łebkiem, takie typowe jak są w tablicach korkowych zębami.
Jak on by to połknął? No Mania, jak ci dziecko... Ci powiem, że jesteś jak dziecko, wiesz? Oni też często są dla siebie niebezpieczni. Tam jest tak głośno, że kot tam też nie chce iść. Spoko, jeszcze jakieś obstawiam 5-10 minut i ktoś się będzie zalewał łzami, bo w końcu coś, jakiś wygłup nie wyjdzie. Dzień jak co dzień. Ale fajnie wyglądają te wszystkie książki razem. Wiecie co, ja mam tylko problem, bo już nie mam ich gdzie dać. I jeszcze się nie zabraliśmy w ogóle w najmniejszym stopniu za sypialnię slash biblioteczkę moją, czy tam kącik czytelniczy obrzmi lepiej. Coś tam zmieszczę z tych książek w przedpokoju, w tej witrynce takiej. Nie, nie idźcie tu! Nie!
Ja już mam dość, teraz ty.
Tata musi iść do więzienia, bo zamalował całe miasto.
Kot w stresie. Tata idzie do więzienia!
Tak, idę.
Idę wypisać kartę.
Jeszcze zeżarł pana dinozaura.
Tata zjadł dinozaura.
Tak.
Co ty dzieciom pokazujesz?
Głupoty.
Kot już przysypiał. Już skończyłam nagrywać. Powinna składnica księgarska mi zapłacić za tą reklamę.
Powodzenia. Napisz, może ci zapłacę.
Ta.
To ty robisz?
Może ci dadzą lampkę, żebyś mi nie świeciła w oczy.
No ale to chyba nie jest głupie, Paweł, żebym sobie coś takiego kupiła, bo jak tak dalej pójdzie, to będzie trzeba mi okulary kupić. Nie, ja wiem, jak rozwiążemy tą sytuację. Sypialnia będzie.
Będziesz czytać w kuchni.
Nie będę czytać w kuchni. No problem jest w tym taki, że ja idę później spać niż Paweł, bo Paweł ma wcześniej do pracy, więc na pewno idzie dużo wcześniej niż ja spać, a ja jeszcze długo, bo zazwyczaj wieczorami mam czas czytać, więc czytam wieczorami, więc czytam dużo dłużej, a wygodniej mi się czyta oczywiście tu w łóżku i mu świecę, to mu przeszkadza, a nie będę siedzieć w kuchni czytać. Aktualnie mogłabym iść do jadalni, ale tam jest tak nieprzyjemnie, obskurnie, jeszcze nic nie jest zrobione. Więc jeżeli mielibyśmy już gotową sypialnię, co się raczej stanie prędzej na wiosnę, aniżeli teraz w zimę, to Paweł by sobie już mógł wcześniej iść sobie tam spać, a ja bym jeszcze tu w salonie przy pełnym, ładnym świetle czytała. Oni się naprawdę bawią, bo sobie ktoś pomyśli, że męczymy dzieci.
A nie.
Tata! To są nowe skarpetki z Biedronki, tata! Tu mam trochę miejsca. Schowam tu książki. Tu. Tu już nie bardzo.